Witajcie widzę w kolejnym odcinku z Let's Play Terraria. Jedna rzecz się stała poza nagrywaniem. Dołączyłem na świat, tylko że to był zły świat i się skapnąłem o tym. To było 36-sekundowe nagranie, więc nic się naprawdę nie mogło stać. Mam jakąś lepszą do... BUM! Okej, o, cześć. Ziemia, ziemia! Dobra. Dobra. Udało nam się ich pokonać. O, nasiona, będą mieć kolejny pocisk naszego karabinu. To czy to jest dmuchawka na nasiona, ale no. Co jest? Ale u Gajda zarosło w sumie. A i tak on jest mega bezużyteczny w tej grze, więc... Dobrze, tak. Jakby ktoś nie wiedział, to Guide to jest najgorszy NPC w Terrarii. Panie, przecież ty nie jesteś w wodzie, co ty tu pan robi? O nie! Biorę nasiono znikło liście. Mogę tu posadzić? Nie mogę. Robimy zamek z piasku? Stawiaj te drzwi! O, jesteśmy z piasku. Bo to nie wejdą. Nie, to chyba tylko w tym, to się blokowała. Wchodzą. Dzisiaj w tym odcinku będzie chyba bardziej takie budowanie sprzętu. Więc musimy tego bossa jeszcze jakiegoś ubić. Najpierw to w albo jak będzie ten dostałem w sumie poszliśmy w cave. No tak średnio bym powiedział, no tak średnio bym powiedział.
Kurde, nie to. Zaraz ci drewno, które mnie denerwuje. Postawimy na górze zimną pochodnię. Denerwująca tarasa. To można tak? O, nie wiedziałem. A tam portal działa? Nie działa. Czego barki w ogóle tym mieszkaniu były? Dobra, tu będzie pięciogwiazdkowa kawalerka. Dla NPC, która się przyda. No. Gate sorry, ale będziesz mi dziurą po drodze. Będę do niego wchodził tylko po to, żeby przyjść na dół. Czy ja nie? W sumie Gate to fajny gość, chce mi pomóc. Gate to, on jest głównym bohaterem tej historii. Tak, lecimy. Jak coś, pamiętajcie, mam krótkie odcinki z powodu czasu, bo nie mam zbyt na kanale. Odcinki będą raczej chyba 14-minutowe albo 10-minutowe. Znaczy jaki odcinek. Akurat w to są takie filmy. Ha, nic się da, no. Dobra. Trzeba iść w podziemia. Pamiętajcie widzowie, w Terrarii najważniejsze, bardzo ważne są surowce z podziemi. Jeżeli ktoś umie grać w Terraria, to o tym wie, ale no. Słuchaj, będzie najważniejsze czy ważne? Bo to są ważne, ale nie najważniejsze. Najważniejsze są problemy i poza.
No problem z formułą. Coś, a coś jest. Zawsze jest to teraz, buguje się ten dźwięk, kiedy się dużo craftuje w Terrarii. To jest takie fajne. Nawet. A, trzeba zamienianie bloków? No, znaczy w sumie to nie jest blok. I no to nie jest blok. To się chyba jako liczy. I no to w sumie jest chyba jedna rzecz. To jest, czemu nie dostałem obrażeń? Co to są? O, przyda się. A czy ja lub zaczynamy w okolicy jakiejś fajnej jaskini? Nie ma. Teraz pochodnia jeszcze i głębiej. Wiecie, ci w ogóle. Możecie napisać w komentarzu, czy bardziej. W ogóle ja będę nagrywać na zmianę z Minecraftem i planuję specjal na 50 subskrypcji. Specjal na 50 subskrypcji, więc pomyślcie robić mi ten cel. Au. Skąd się w ogóle wzięło, że jak dostałem wyobrażeniem jakiejś... Że to się mówi au, au, au na wizji. Czekaj, ja mogę. Podwójny płaszcz! Są pochodnie. Czwórka. A, ktoś te dźwięki tylko. Kwa, chyba gdzie ta. Tak za głośno. A jak słyszycie takie jakieś jęki, to znaczy, że jakiś mob się respi. Taka porada. Ciekawe skąd jest ta. Jakieś dziwne coś. Skąd oni to wytrzasnęli?
Ulubiona muzyka w Terrarii teraz właśnie zaczęła grać. To jest moja ulubiona muzyka z tej gry. O, ta gra ma piękną muzykę bitowe. Kilkubitowe, wiecie. Nie, że mają jakieś bity, tylko tylko że po prostu takie bit, że pixel. A co my tu mamy? A coś to najlepszą grę to terraria. A tam jak zacząłem tę serię, to umierałem od wszystkiego, a teraz ja poluję. Ja mam w ogóle często tak, że na spawnie robię te bazy. Niestety mam siatki na robaki, więc nie połowimy. To była trochę mała kopalnia, ale zawsze coś. No, zaraz z czym do końca odcinka. Chciałem po prostu wejść w podziemia. Chciałem wejść w tym odcinku w podziemia, chociaż zacząć przygodę. O! Kurde, ruda cyny! Nie, w sumie ruda cyny, jej! Kto wie, ten wie. A kto nie wie, ten trudno. Ciekawe, czy ktoś rozumiał to nawiązanie. I do czego to było. Może uda mi się dalej dojść w tej grze. Ruda cyny i mieć tam jak gorszy zród. Chciałem po prostu chwilę, żeby zrobić nawiązanie. Ciekawe, czy ktoś faktycznie to zrozumiał, czy to wie, o co chodzi. Teraz musimy... Co? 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 Rzucam zaklęcie lewitacji. O, cześć rekin. Nie widziałem cię. O! Jesteśmy bardzo głęboko. Dobra. O. Przed wejściem do tej kopalni zakończymy odcinek. Dobra. Dziękuję za oglądanie kolejnego odcinku. Wejdziemy do tej jaskini, może coś tam będzie, to do widzenia, elo. A raczej nic tam nie ma.